Witam i zapraszam na czytanie na drugą połowę stycznia 2025. Czytanie nie będzie rezonować z wszystkimi, jest to kolektywne czytanie dla każdego znaku zodiaku, dlatego weź tylko to, co z tobą i twoją sytuacją rezonuje. Resztę zostaw dla innych. Dla chętnych na czytanie prywatne serdecznie zapraszam do kontaktu. Jeśli podoba Ci się to, co robię i chcesz wesprzeć mnie i docenić moją pracę i czas, jaki w to wkładam, na końcu i w opisie filmiku znajdziesz linki, poprzez które możesz to uczynić. Skoro dziękuję i zapraszam na czytanie. Druga połowa stycznia dla wagi, Słońce, Księżyc i Ascendent. W tle czytania uczta obfitości. Opcje, wybory i konsekwencje. Błogosławieństwa życia. Wielka uczta jest złożona przed tobą i wymaga od ciebie wyboru. Co zaspokoi twój głód, coś nowego i niekonwencjonalnego, z jego potencjałem gorzkich lub pikantnych cech, czy coś, co już wiesz, że kochasz. Stajesz teraz przed mnóstwem opcji, chociaż może się to wydawać czymś niezwykłym, zbyt wiele wyborów może wytrącić cię z równowagi. Możesz się martwić, że gdy już się zaangażujesz, nie będziesz w stanie się wycofać lub odmówić stawienia czoła konsekwencjom tej decyzji. Najważniejszą rzeczą, którą należy zrozumieć, jest to, że uczta ofiaruje ci doświadczenie. Żadna ilość nadmiernej analizy lub strategii nie pomoże ci teraz dokonać właściwego wyboru. Nie dyskutuj o tym, co jest dobre, a co złe, zamiast tego po prostu wybierz. W wyborze tkwi ziarno doświadczenia i to jest teraz konieczne. Kwaśne, gorzkie, słodkie, wytrawne, liczy się delektowanie doświadczeniem, dopóki nie strawisz wszystkiego, co twój wybór oferuje ci teraz. Tylko jedno ostrzeżenie. Unikaj tego samego wyboru, jeśli sprawia, że czujesz głód. Jeśli coś nie było dobre lub nie przyniosło ci tego, co pozornie obiecywało, nie wybieraj tego ponownie. Doświadczenie będzie się tylko powtarzać, a ty będziesz mieć więcej niż zły smak w ustach. Uczta jest twoja, abyś mógł się nią cieszyć. Zawsze możesz wrócić po więcej, gdy znów poczujesz głód, ponieważ błogosławieństwa życia są zawsze dostępne dla ciebie i wzywają cię po imieniu. Dla wielu z was ważne w tym czasie będzie zachowanie harmonii, równowaga emocjonalna, intuicja i dojrzałość uczuciowa. Połączenie tych kart wskazuje na zrównoważoną relację, w której partnerzy doskonale rozumieją, wspieramy się nawzajem na poziomie emocjonalnym. Może się to odnosić do związków partnerskich, ale także innej, bliskich relacji, gdzie panuje wzajemne zrozumienie i wsparcie. W życiu codziennym ta kombinacja sugeruje osiągnięcie wewnętrznej równowagi między intuicją a racjonalnym podejściem do emocji. Oznacza to również zdolność do empatycznego reagowania na potrzeby innych, przy jednoczesnym zachowaniu własnej stabilności emocjonalnej. Co mi się tu nasuwa, dla niektórych może pojawić się ktoś lub jest to ktoś z twojego bliskiego otoczenia, z kimś, z kim jesteś emocjonalnie związany, kto będzie potrzebować swojego wsparcia emocjonalnego. Warto jednak pamiętać, by zachować umiar i jak już na początku w tle karta sugeruje opcje, wybory i ich konsekwencje. Dla innych może być tak, że to właśnie ty stoisz przed podjęciem jakiejś decyzji i będziesz potrzebować wsparcia emocjonalnego.
By tego wyboru dokonać, w takiej sytuacji ta kombinacja wskazuje, że będą przy tobie osoby, które zaoferują ci wsparcie, może i wręcz zainspirują do dalszego rozwoju. Rada, rozwijaj empatię, staraj się zrozumieć uczucia innych i oferuj im swoje wsparcie, jednocześnie dbając o swoje własne granice emocjonalne. Słuchaj głosu intuicji, zaufaj swoim przeczuciom w podejmowaniu decyzji, zwłaszcza w kwestiach związanych z relacjami i emocjami. Buduj zdrowe relacje, dąż do tworzenia związków opartych na wzajemnym szacunku, zrozumieniu i wsparciu, unikając toksycznych dynamik. Droga Wago, życzę Ci powodzenia, pozdrawiam i przesyłam dużo pozytywnej energii.